Jak to jest możliwe, że sto gramów ze stu czterdziestu sześciu gramów mięsa? No nie wiem, czy ktoś z Was robił mięso, ale podczas obróbki to mięso nie waży tyle samo, tylko się różne procesy z nim dzieją, chociażby woda paruje. Podane jest ile? Mięso wołowego czternaście gramów, czyli taka większa szczypta. Jak się okazuje, to nie jest jednorodny skład, nie jest tak, że wybieracie suchą krakowską i wszystkie suche krakowskie są takie same. Są drobne różnice i zaraz Wam wyjaśnię, w czym rzecz. Zapraszam. Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kąciku zapoznawczym. Dziś wybrałam dla Was kilka przykładów produktu o nazwie Sucha Krakowska. Na dziś kupiłam taką suchą krakowską olewnika. Zaraz będziemy czytać składy. Mam też suchą krakowską, którą kupiłam w Carrefourze. Eee, następnie z Biedronki wybrałam Kraina Wędlin Select, sucha krakowska wieprzowa z wołowiną. Oraz z plastrowanych mam jeszcze Krakus, krakowska sucha z szynki. Z szynki. I jeszcze, słuchajcie, tutaj mam dwie takie paczkowane większe dla porównania. Oczywiście to nie są wszystkie suche krakowskie na polskim rynku, ale takie akurat udało mi się kupić. A kilka tych sklepów odwiedziłam, przyznam szczerze. Mam taką jeszcze, Tarczyński, sucha e, z szynki oraz kiełbasa sucha krakowska Kraina Wędlin również kupiłam w Biedronce. Zwykle jest tak, że dostaję od Was pytania, co Ty potem robisz z tymi produktami, które mają taki nie za bardzo skład. Moi drodzy, ja oddaję te produkty <laughs> tym osobom, które lubią jeść takie produkty, których ja nie lubię. Po prostu im rozdaję. Taka jest prawda. Nie wyrzucam, staram się nie marnować jedzenia, absolutnie nie wyrzucam, więc rozdaję. Koniec tajemnicy. No dobra, ale koniec tego gadu-gadu. Przechodzimy do konkretów. Czytam składy. Od czego by tu zacząć? Proszę Państwa, pod ręką mam Krakus. I teraz, cóż my tu mamy? Na froncie e, wyprodukowano e, sto gramów ze stu czterdziestu sześciu gramów mięsa. Ludzie się czasami zastanawiają, no jak to jest możliwe, że sto gramów ze stu czterdziestu sześciu gramów mięsa? No nie wiem, czy ktoś z Was robił mięso, ale podczas obróbki to mięso nie waży tyle samo, tylko się różne procesy z nim dzieją, chociażby woda paruje. Więc e, to nie jest tak, że kupujecie sto gramów i z każdego stu gramów mięsa można zrobić sto gramów szynki na przykład, albo sto gramów kotleta. Tylko podczas obróbki to mięso przechodzi różne procesy i stąd e, ta gramatura. Słuchajcie, ale tak patrzę na te fronty i teraz tak, Krakus ma sto czterdzieści sześć mięsa w stu gramach, znaczy nie w stu gramach, tylko wyprodukowano sto gramów ze stu czterdziestu sześciu. Potem mamy Kraina Wędlin Select ma sto czterdzieści jeden gramów mięsa użyte do produkcji stu gramów. Następnie mamy z Carrefoura, nie wiem tutaj nic, ale pewnie się dowiem z, z tyłu, natomiast na froncie nic nie ma.
A Olewnik ma sto czterdzieści trzy, czyli dosyć podobnie, idą w łeb w łeb. Jeszcze sprawdzę to duże. E, tutaj mamy Tarczyński na froncie, nic nie ma, pewnie z tyłu jest, a Kraina Wędlin sto czterdzieści sześć, czyli tak tutaj jakby nie ma wyróżnika, żadna z tych, e, suchych krakowskich. Jeszcze spojrzę na tę, e, z Carrefoura, e, jak tutaj się to ma. One mniej więcej są z podobnej ilości mięsa produkowane. Dobra, a jak w składzie? Dobra, biorę ten, e, carrefourowski produkt. E, nie wiem, czy sprawdzacie, czy zwracacie uwagę dla takich marek większych, kto produkuje. Tutaj ja zawsze sprawdzam. I tutaj akurat, e, de la Carrefoura tą krakowską wyprodukował Balcerzak. No i cóż tu mamy? Proszę bardzo, składniki: mięso wieprzowe, sól, przyprawy, glukoza, przeciwutleniacz, substancja konserwująca. Koniec. O, i tu z tyłu jest napisane sto gra-, sto gramów produktu wyprodukowa-, wyprodukowano ze stu trzydziestu trzech gramów mięsa wieprzowego, czyli też dosyć podobnie, sto trzydzieści, sto czterdzieści, e, sto czterdzieści sześć gramów, e, mm, jest potrzebne do wyprodukowania stu gramów suchej krakowskiej. E, proszę Państwa, ja te produkty będę porównywała również pod kątem wartości odżywczych. Interesuje mnie zawartość tłuszczu, białka, no i tak spojrzę jeszcze na sól. E, to tak na szybko. Tutaj mamy, słuchajcie, wartość odżywcza. Ja już sobie daruję te porcje, bo to, co producent zaleca, to, co ludzie jedzą, to jest w ogóle totalnie inna bajka. Ale mamy w stu gramach, bo tylko takie rzeczy porównujemy, czyli sto gramów do stu gramów. Nie porównujemy stu gramów do na przykład porcji dwudziestu gramów. Patrzę na sto gramów tłuszcz sześć i pół grama, białko dwadzieścia siedem i trzy, sól dwa i sześć. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj teraz ten, e, tą linię Select. Mm, patrzę, co w składzie. Mięso wieprzowe, mięso wołowe. Mm, podane jest ile? Mięso wołowego czternaście gramów, czyli taka większa szczypta. E, potem mamy sól, przyprawy przeciwutleniacze i substancja konserwująca. Tłuszcz jedenaście gramów w stu gramach, pamiętajcie. A natomiast białko dwadzieścia osiem, sól trzy i cztery. Dosyć sporo soli. Lecimy dalej. Krakus. Proszę. Składniki: mięso wieprzowe z szynki, e, sól, przyprawy, stabilizator, substancja konserwująca. I teraz lecimy do tabeli wartości odżywczych. E, tłuszcz sześć i trzy, białko trzydzieści jeden, sól trzy i dwa. Tutaj trzydzieści jeden gramów białka, białka jest. Dobra, olewnik. E, składniki: mięso wieprzowe z szynki, sól, przyprawy, aromaty. Następnie mamy glukoza, ekstrakty przypraw, przeciwutleniacz, substancja konserwująca. Tłuszcz osiem gramów na sto gramów oczywiście, białko dwadzieścia osiem, sól dwa i osiem grama. To są plastrowane. Teraz przejdę do paczkowanych. Tarczyński. No i cóż tu w składzie u Tarczyńskiego mamy w tej suchej krakowskiej? Mięso wieprzowe, sól, przyprawy, Ekstrakt z aceroli, aromaty naturalne. Koniec. Dosyć prosty skład. Zresztą producent tutaj na froncie dosyć istotną informację podaje bez konserwantów. Także to jest dla mnie istotna informacja, istotna. Jeszcze rzucę okiem na sposób przechowywania, dlatego że brak konserwantów zwykle oznacza przechowywanie w lodówce. Mamy tutaj, sprawdzajcie sposoby przechowywania zawsze. Przechowywać w temperaturze od dwóch do dwudziestu pięciu stopni. Przechowywanie w lodówce teraz spożyć w ciągu dwóch dni. Czyli to nie jest tak, że ja muszę koniecznie w temperaturze dwa osiem stopni przewozić coś takiego. Jeśli jest taki dzień, kiedy mamy osiemnaście dwadzieścia stopni, to taką paczkowaną można e, przewieźć sobie z punktu A do punktu B. Natomiast po otwarciu w lodówce. Tu nie ma konserwantów, słuchaj. U Tarczyńskiego mamy tłuszcz pięć gramów, a to ciekawe. E, następnie mamy białeczko dwadzieścia sześć i sól dwa i dziewięć grama. I teraz kolejna, e, kolejna kiełbasa, to jest ta e, paczkowana, duża, nieplastrowana Kraina Wędlin. Cóż my tu mamy? Mięso wieprzowe, mm, następnie mamy sól, przyprawy, przeciwutleniacz, substancja konserwująca. Koniec. Tabela wartości odżywczych. Ja w tabeli wartości odżywczych tłuszcz trzynaście, białko dwadzieścia dziewięć, jeżeli dobrze widzę, sól trzy i trzy chyba grama. Proszę Państwa, i teraz fajnie, ja się nagadałam, naczytałam, umiem czytać, umiem czytać etykiety, tylko co z tego wszystkiego wynika? No więc wynika z tego, po pierwsze, te spośród tych, które kupiłam, kiełbasy suche krakowskie, najwięcej tłuszczu mają to z Biedronki. Zarówno ta z tej serii Select, jak i ta, już Wam pokazuję, ta taka nieplastrowana. One mają najwięcej tłuszczu, dlatego że jedenaście trzynaście gramów, co oznacza, że mają dwa razy więcej albo ponad dwa razy więcej niż inne. Bo jeżeli porównam tą paczkowaną z tą paczkowaną, to tutaj mamy trzynaście gramów na sto gramów produktu, a tutaj mamy pięć. To jest prawie trzy razy więcej tłuszczu niż tu. Dosyć istotne. Teraz co z białkiem? Najwięcej białka z tych, które kupiłam. Ja cały czas przypominam, że ja nie omawiam całego rynku, całego sektora, tylko te kilka produktów, które kupiłam. Najwięcej białka ma Krakus, trzydzieści jeden. To nie są jakieś szokujące różnice, także dwa razy więcej. Ale w porównaniu do dwadzieścia sześć a trzydzieści jeden, no jest to kilka gramów różnicy. Co dalej? E, składy. Proszę Państwa, najprostszym składem spośród tych kiełbas, które tutaj mam, charakteryzuje się Tarczyński. Dla mnie istotną informacją jest to, że on nie zawiera konserwantów, ale też nie zawiera różnych innych dodatkowych składników.
Mm, i jest jedna wada tej kiełbasy. Ona jest najdroższa ze wszystkich, dlatego że ceny kształtują się w ten sposób, że, już Wam mówię, ja sobie tutaj zapisałam te ceny. E, ta Select kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja za taką cenę ją kupiłam w Biedronce, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sto gramów. Dalej Krakus dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale za sto sześćdziesiąt gramów. Taka paczka tutaj można ją sobie na pół przedzielić, nie trzeba wszystkiego naraz zjadać. Potem z Carrefoura. Carrefourowska kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za sto gramów. Kupiłam ją w takim małym Carrefourze. E, olewnik. Olewnik kupiłam chyba w Żabce, z tego co pamiętam, sześć pięćdziesiąt za sto gramów. Dobra. E, ta biedronkowa duża, tu jest dwieście sześćdziesiąt gramów, e, kupiłam ją za dziewięć chyba czterdzieści pięć. No i Tarczyński, który ma najmniej tłuszczu, najprostszy skład, nie zawiera konserwantów, kupiłam za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście sześćdziesiąt gramów. No i widzicie, w porównaniu do tej, to jest taka sama gramatura, patrzę jeszcze dwieście sześćdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt. Ta kosztuje prawie dziesięć złotych, a ta prawie piętnaście. Jest różnica w cenie, no ale też jest różnica w zawartości tłuszczu. Jeżeli pilnujecie tej zawartości tłuszczu w swojej diecie, no to tutaj jest prawie trzy razy mniej tłuszczu przy stosunkowo podobnej zawartości białka. To jest słowem podsumowania. I teraz co wybrać? No więc to zależy, <laughs> co lubicie. Ludzie zwykle kierują się walorami smakowymi, oczywiście ceną też jak najbardziej. Tutaj ten czynnik cenowy może mieć dosyć istotny, istotny wpływ. Jeśli się dobrze zastanowimy, jeżeli sobie weźmiemy kalkulator i przeliczymy cenę na sto gramów, to tak naprawdę okazuje się, że jeżeli piętnaście gramów, piętnaście złotych kosztuje dwieście sześćdziesiąt, no to można sobie łatwo policzyć. Na przykład olewnik jak ma sześć pięćdziesiąt za sto gramów, no to dwieście gramów będzie kosztowało trzynaście złotych. A dopłacamy dwa złote i mamy dwieście sześćdziesiąt tego. Więc jak sobie tak poprzeliczacie, to to nie są jakieś takie bardzo duże różnice cenowe. Jeśli y, kochacie kiełbasę i rzeczywiście to <laughs> spożycie u Was jest bardzo, bardzo wysokie, to y, może rzeczywiście warto zwracać uwagę na tą zawartość tłuszczu, na poziom mięsa, na to, żeby ten skład był jak najprostszy. E, natomiast e, jeśli jecie kiełbasę bardzo, bardzo rzadko, bo zwykle zupełnie wasze menu inaczej wygląda, ale raz na pół roku czy raz na rok macie ochotę na kilkanaście plasterków suchej krakowskiej, to faktycznie można kupić sobie taką plastrowaną i no nie przejmować się aż tak bardzo. Jeżeli jemy coś sporadycznie raz na pół roku, raz na rok, no to nie ma co się spinać, że tam musi być wszystko idealnie. Spinajmy się tam, gdzie produkt spożywamy codziennie, kiedy ta podaż jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Natomiast przy spożyciu naprawdę sporadycznym, Po prostu <laughs> przymknijmy oko i wybierajmy to, co lubimy przy sporadycznym spożyciu, bo nie da się tak naprawdę przejmować wszystkim, wszystkim, wszystkiego e, pilnować, e, nie da się wszystkiego kontrolować. Także jeżeli jecie coś bardzo, bardzo rzadko, to po prostu kierujcie się smakiem. Zachęcam Was do tego, żebyście czasem zrezygnowali może na tej kanapce z kiełbasy i postawili na jakiś inny składnik, na przykład na pastę warzywną. Są już bardzo ciekawe pasty warzywne o bardzo zróżnicowanym smaku. Muszę nagrać filmik o pastach warzywnych i pokażę Wam wtedy moje ulubione, bo przyznam szczerze, że nie wszystkie pasty warzywne lubię. Niektóre smakują jak taka tektura z czymś tam, ale są takie, które bardzo fajnie mogą zastąpić taki smak bardzo konkretny, bo to mięso ma taki bardzo słono, wędzony smak i tutaj zwykle jest tak, że jak ktoś kocha mięso, to tego wędzonego smaku zawsze brakuje. Także tak to się przedstawia, słuchajcie, wybierajcie świadomie, zwracajcie uwagę przede wszystkim na zawartość mięsa, to po pierwsze, na poziom tłuszczu, dlatego że ten tłuszcz mięsny nie do końca jest najlepszym tłuszczem, jaki możemy sobie dostarczyć. Zdecydowanie lepsze są inne tłuszcze, chociażby te, które możemy dostarczyć sobie z ryb. Ja na przykład bardzo lubię kanapki z wędzonym łososiem chociażby. No i też inne oleje roślinne, które z-, mają zdecydowanie lepsze, lepszą tą zawartość kwasów tłuszczowych niż, niż te, które są w mięsie. Czyli zawartość mięsa, zawartość tłuszczu sprawdzamy, zawartość białka też jest istotna dla niektórych. No i prosty skład. Naprawdę nie zawsze potrzebujemy konserwantów. Ten konserwant czasami jest konieczny, ale tak naprawdę nie jest to najzdrowsza substancja na świecie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam w wyborze. Następnym razem pokażę Wam suchą krakowską też z innego sklepu i zajmiemy się też wędlinami. Do zobaczenia.